Dzień dobry, dobry wieczór.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Witamy Cię w naszym kanale Bliss You, w miejscu, gdzie poruszamy ciekawe tematy, które pomogą nam odnaleźć harmonię w życiu. Cieszymy się, że z nami jesteś. Dzisiaj mamy odcinek ekstra. Pogadamy sobie o jednym z najbardziej amerykańskich świąt, święcie Dziękczynienia. Tutaj mamy dzisiaj z Anią gadżety. Dzisiaj wyjątkowo nawet nasza monstera jest indykiem.
Gobble, gobble, gobble!
Słuchajcie, bardzo fajny temat. Święto Dziękczynienia już jutro w Stanach Zjednoczonych. No to skąd wzięło się Thanksgiving? Rok tysiąc sześćset dwudziesty, cofamy się o czterysta pięć lat. No i jak to było?
Jest rok tysiąc sześćset dwudziesty i pielgrzymi, grupa pielgrzymów z Anglii ucieka właśnie w tym czasie w Anglii Kościół anglikański wymusza tą religię, odłam chrześcijański to jest ta właśnie religia. Oni uciekają właśnie, żeby mieć wolność i inne, inne wyznania praktykować. Uciekają w stronę Ameryki, docierają do Plymouth, Massachusetts. Um, I co się dzieje? Dzieje się tyle, że nie znają terenu, są wygłodniali, um, nie wiedzą co dalej i pomaga im wtedy e, plemiono indiańskie, nazywa się Wampanoag. Oni pomagają im w tym, e, żeby pokazać im, jak uprawiać kukurydzę, jak łowić ryby, jak polować. Więc ta pomoc była dla tych pielgrzymów e, bardzo wielka. I w ramach tego e, oni rok później, gdzie już mieli te plony, e, e, udało się wszystko zrobić tak, że mieli co jeść. E, zapraszają tych Indian na ucztę w ramach podziękowania za to właśnie, że za tą pomoc e, rok wcześniej. Też chciałam, e, ciekawostka e, taka, że w-, oni jak przypłynęli, przypłynęli na statku, który nazywa się May, Mayflower i może niektórzy słyszeli, bo Mayflower dalej, dalej jest e, tutaj takim stowarzyszeniem właśnie tych potomków, tych pielgrzy-, pierwszych pielgrzym, a, pielgrzymów, a Mayflower to jest właśnie kwiat e, majowy, czyli te początki, te no-, nowe, nowe wyzwania. Takie pie-, piękna nazwa, taka, taka, taka symboliczna.
Piękna, to prawda, tak, tak, tak.
Także chciałam to wspomnieć. No jak to było? No i ta uczta, prawdopodobnie mówi się, że był tam indyk, ale niekoniecznie jest to udowodnione, czy jak oni zaprosili tych Indian, czy był indyk. Najprawdopodobniej była kukurydza, ryby i może coś innego upolono-, upolowanego, ale tak do końca nie wiadomo. Em, No i co się dzieje? E, Ponad dwieście lat później, w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim, jest już drugi rok wojny secesyjnej w Stanach, gdzie północ walczy z, e, z południem, kraj jest podzielony, w-, e, walczą o zniesienie niewolnictwa i przez to, że jest ten konflikt, ten prezydent, który wtedy, e, wtedy panuje w, w Stanach, Abraham Lincoln, stwierdził, że wniesie w ramach pojednania kraju, stwierdził, że właśnie wprowadzenie tego święta dziękczynienia jako święta narodowego może przynieść właśnie pozytywne efekty, czyli jest rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci, wchodzi nasz indyk jako, jako król stołów, jako symbol. Też były takie właśnie śmiechy wtedy w tym czasie, że nawet Benjamin Franklin mówił, że powinniśmy zmienić, że indyk powinien być na monetach czy pieczęciach, bo wtedy był, wtedy i jest dalej orzeł bialik, ale nie jednak orzeł bialik dalej jest tym, tym symbolem e, e, kraju, a indyk jest symbolem tych naszych stołów w czasie Święta Dziękczynienia i e, obżarstwa.
I obżarstwa, tak, tak. No to słuchajcie, mamy to święto narodowe, oni siedzieli sobie przy tym indyku, czyli w końcu ktoś po ponad dwustu latach powiedział, no to zróbmy z tego święto narodowe. No i tutaj się zaczyna. Tutaj Ania powiedziała o historii, jak to było, dlaczego, co jest bardzo ciekawe. Teraz jeszcze chcemy powiedzieć o tym słowie, które mówią gobble, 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 gobble.
Gobble, gobble, gobble. To jest tak jak tak.
Więc mamy już tego naszego indyka, wjeżdża on na salony. No i słuchajcie, zacznijmy o kuchni, no bo teraz skupmy się na tym. No więc tradycyjny obiad Thanksgiving króluje oczywiście indyk. Jak Ania powiedziała, na, tym pier- na tych pierwszych e, świętach Dziękczynienia niekoniecznie był to indyk, bo mógłby to być, e, mogło być to ptactwo, dom domniemania.
Ale są domniemania.
No nie ma dowodów, nie, nie mieli kamer, nie mieli YouTube'a, nic nie wiemy, więc możemy domniemywać. Tak. No więc mogli mieć nawet tą naszą jele, jelonki, rybki, okej. No więc co dalej? Amerykanie tutaj bardzo celebrują Święto Dziękczynienia. To jest naprawdę bardzo ważny dzień, jedno z największych świąt, gdzie jest wzmożony ruch lotniczy, wzmożony transport, no więc taka, taki polski, można, możemy to porównać do akcji Znicz w Polsce. Jedziemy, dzieje się, lotniska zapchane, drogi zapchane, wszędzie policja, no bo musimy tutaj dla słuchaczy.
Policja wszędzie, tak, wszędzie stoją, tak.
Jeżeli z jednego wybrzeża Stanów Zjednoczonych do drugiego wybrzeża samolot leci pięć i pół godziny, no więc ci ludzie naprawdę podróżują. Co ciekawe, jest to czwartek, no bo ustalił ten nasz Lincoln, prawda?
Że będzie, o właśnie, że to jest ostatni czwartek listopada.
Tak.
Dlaczego ostatni czwartek listopada? Bo w miarę wtedy już jest po plonach, ludzie mogą odpocząć i mają, mają ten czas. Także to było trochę tak strategicznie ustawione.
Strategicznie, tak, ale piątku nie dał ludziom wolnego, to też szkoda, więc tutaj bardzo dużo firm, jak my lubimy wspominać o tych naszych firmach, nie dają ludziom wolnego w piątek.
Ale
A więc jest to, no ludzie oczywiście mogą sobie wziąć ten piątek wolny, ale naprawdę i biorą, żeby mieć przedłużony weekend, ale podróżują, no widzą się w, z rodzinami.
I biorą, biorą, dużo osób bierze piątek.
No i słuchajcie, wjeżdża ten indyk. Ciekawostka, Amerykanie jedzą około czterdziestu sześciu milionów indyków w sam dzień Thanksgiving. Nie mówimy o innych dniach roku. Porównujemy to do populacji Hiszpanii. Także ten indyk jest naprawdę królem. O samym indyku powiem, że miałam przyjemność bycia na wielkich, wielkim Thanksgiving, gdzie rodzina między sobą robi competition, czyli wyzwania, kto ma lepszego indyka, czyli jedna część rodziny indyka przygotowywuje w takim wielkim metalowym wywarze, czyli w tak zwanym gorącym tłuszczu, głębokim tłuszczu go robi, a druga część rodziny w jakiś inny sposób, czy to piekarnik, czy tak, standardowo.
Tak. W piekarniku, standardowo.
Niektórym wychodzi suchy, no bo my wiemy, jak kurczaka, my uważam, że dobrze robimy to mięsko, każdy,
No ale to też wiesz, teraz wspomnijmy, ten kurczaczek ile ma, taki indyk może mieć trzynaście czternaście funtów, to jest sześć siedem kilo, to jest ta bestia, nie?
a ten indyk to jest,
Także sekret, trzeba często polewać. Oni to tak wsadzą, ale tam takiej akcji ja tak nie zauważam, bo też właśnie patrząc, jak oni to robią, oni tak wsadzą do piekarnika i, i czekają te sześć pięć godzin, żeby to się zrobiło, ale to trzeba polewać, żeby to było takie...
tak, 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 tak. I, i się piecze. Tak, tak, to jest ważne. No więc, więc to są, każda rodzina ma jakieś tam swoje um, takie ciekawostki dotyczące i tradycje, ale naprawdę to święto jest bardzo urocze i faktycznie skupia się na rodzinie. No więc co jeszcze mamy na tym stole? Na tym stole mamy również sos żurawinowy, który jest takim tradycyjnym, przepyszny, ale za tych czasów w tych tysiąc sześćset, prawda? On był dlatego żurawinowy, ponieważ żurawina jest dobrze przechowywana, jest idealna jako zimowy dodatek.
Mhm.
Dziś trudno nam sobie wyobrazić takiego indyka bez żurawiny, prawda?
Bez żurawiny, pyszna.
No dalej, ciekawostka, no to mamy już tego indyka, więc trzeba go czymś polać. No więc ci nasi tutaj Amerykanie przygotowywują tak zwane gravy, czyli ten sos do mięsa. I znalazłyśmy za nią taką ciekawostkę, że to jest najbardziej stresujący um, dodatek do, no chyba że z puszki, tak.
No chyba że z puszki, no bo jak z puszki, no to się nie zestresujesz, że otworzysz puszkę.
Ale wiecie, jakie to było ciekawe czytać to, no bo nasze babcie to, dobra, sosik szybciutko, mąka ziemniaczana, czy, czy, czy coś, my jesteśmy mistrzami sosów, prawda?
No, no.
A tutaj jest stres i nawet w U S A istnieje specjalna gravy hotlines, czyli ludzie mogą zadzwonić, hej, jak zrobić ten sos, rozumiecie? Więc mamy nawet linię specjalną na Thanksgiving otwartą, kulinarną, zadzwonić o pomoc, żeby ten sos był.
Przegięcie.
Jedziemy dalej. Każdy stan ma swoje tradycje, więc na południu obowiązkowe są również potrawy z kukurydzy i batatów.
Mhm.
Z kolei w Nowej Anglii królują owoce morza, natomiast na zachodnim wybrzeżu coraz częściej po-, pojawiają się dania wegańskie i kuchnia fusion. Więc to też już ta tradycja odchodzi, nie tylko jest to zawsze indyk.
Tak się trochę, tak, tradycyjnie.
Mówimy o teraz, o dwa tysiące dwudziestym piątym, czyli o jutrzejszym święcie. Na pewno co jest, jest puree ziemniaczane, co ja uwielbiam i to jest albo z ziemniaków, albo ze słodkich ziemniaków.
Słodków i nawet nieraz dają te takie malutkie marshmallows, to tak pod, podpiekają, że te marshmallows się osta...
A to to jest to marshmallows.
Tak, to są takie kwadraciki i to jest tak na słodko, dosyć, że są słodki ziemniak, bo jest słodki ziemniak i do tego jeszcze dochodzi te, te, te takie marshmallows, czyli to takie pianki te białe, też już w Polsce widziałam, że są i one się roztapiają, no jest petarda, nie wiem, nie wiem ile to ma kalorii, ale to jest, to jest petarda.
A, no, no, no. Tak. Tak. Ale to jest wtedy moje ulubione, bo ja... Tak. O.
<laughs> Idzie, idzie z mięsem elegancko.
Dlatego to, to, to naprawdę tak. Więc mamy to nasze puree różnego rodzaju. Do tego mamy zawsze jakieś fasolki, prawda? Jakieś casseroles.
Ta zielona fasolka jest troszkę inna niż w Polsce, bo w Polsce jak jest fasolka, no to jest na parze albo w bułce tartej, a tutaj oni robią tą fasolkę właśnie na parze i dodają tam taką cebulkę.
Mhm.
Ale tą cebulkę to się kupuje, taką suszoną cebulkę, taką sprażoną.
O. A, a tą sprażoną.
To fajnie idzie.
O, okej, fajnie.
Mhm, taką sprażoną gotową.
No więc to, no i oczywiście mamy ciasta. I tutaj mamy ciasta dyniowe, też mają, są jabłkowe i są te pecan, czyli orzechy.
Uuu, no. Dyniowe. Te pikan, pikany, to, to orzechy pikany. Mhm.
No i jak mamy orzechy pecan?
To one mówią się pikany, na nie się mówi w Polsce.
No, tak?
Mhm. Pikany.
Tak? Pikany?
Tak słyszałam.
Okej. Ale pyszne ciasto, ale słodkie okropnie.
Pyszne. Wszystkie, ale ważne, bardzo ważne, to podstawa. Dyniowe mi się wydaje, że takie tradycyjne najbardziej, bo to jednak taka dynia to jest ten okres tutaj jesieni.
Mhm.
No Halloween się już, już był u nas, więc no u nas wszędzie był już ten Halloween i teraz ta dynia została, co z tą dynią?
Tak. Tak.
No to jest później na Święto Dziękczynienia, na stół idzie.
Tak. Także naprawdę tutaj chcę podkreślić, że to święto Thanksgiving jest naprawdę takim, nie tylko chodzi o jedzenie, ale również chodzi o wdzięczność, o bliskość, no i o radość bycia ze sobą, bo jednak ci Amerykanie mają wielki ten kraj, więc jak ktoś mieszka na wschodnim, a druga część rodziny na zachodnim wybrzeżu, to dla nich jest naprawdę takie wielkie wydarzenie, że mogą zobaczyć się kuzyni, rodzinie. Więc to jest takie naprawdę ciepłe, fajne amerykańskie święto.
Tak, tak.
Tylko trzeba uważać, żeby z-, m, zmieścić się w spodnie następnego dnia, no bo jak się tak objedzą.
Tak, ojej, jak... A to wszystko tak pięknie się komponuje, bo ten, bo ten indyk, bo ten sosik, o jeszcze jest stuffing, czyli to jest takie, takie, takie kawałki chlebka, różnie się przygotowuje, tam można dodać różne przyprawy, można dodać kawałki mięsa, to ogólnie powinno iść ten, w tego indyka do środka, ale to tak jest na, na boczku podawane, więc, więc to wszystko tak pięknie idzie, że i później są właśnie te, z tych, tych co zostaje, się robi takie kanapeczki, plasterek indyka, kawałek sera.
Tak. Aha. Mm. O wow. Aha.
O, to jest piękne, piękne.
Tak, pychoty.
Także najlepiej spodnie mieć takie luźniejsze, takie z gumeczką i wtedy, <laughs> wtedy można ładnie właśnie podchodzić do tego.
Tak.
Co jest ważne, że właśnie w międzyczasie tego, jak ten indyk tam atakuje, bo to są godziny czekania na tego indora, to y, futbol amerykański jest y, na telewizorze, są trzy gry. Zaczęło się, że są dwa, dwie gry, to jest N F L, czyli National, y, Narodowy y, Futbolowa Liga, dobrze, N F L, dobrze, i nadają, zawsze są dwie rano i po południu, to tak standardowo już od, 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 od początku tego święta są, czyli i zawsze są te dwie same drużyny, jest Detroit Lions i Dallas Cowboys.
Tak, tak, tak. National Football League. Tak.
I dodali teraz jeszcze trzecią grę, która się tam później rozgrywa jako po południu, już późnym popołudniem, także trzy gry lecą, czyli mężczyźni oglądają, piwkują, czekają sobie na relaksie na tego indyka, babeczki sprawdzają, czy tam to się dzieje, nie dzieje, co z tym indykiem. Um, I powiem Wam, że z indykiem to jest przedsięwzięcie, bo to jest godzina, godzina, no to trzeba na jeden kilo tego indyka liczyć, że to jest godzina pieczenia, więc jak ten indoor jest taki, a te indyki tutaj mogą być konkretnie napompowane w Stanach, więc to nie jest taki chuderlaczek, co tam biegał i trawkę jadł, czy co oni tam jedzą, dziobał jakieś robaczki, tylko to jest taki, taki, no, to jest taki konkretny indoor, więc to przedsięwzięcie właśnie, wszyscy już głodni, gdzie ten indyk jest, trochę ta presja na tych, na tych, na, na tych paniach, no, no.
Tak, są naszprycowane. <laughs> Tak. No czterdzieści trzy miliony. <laughs> czterdzieści sześć. Tak, tak, na tych paniach, prawda? Na tych gospodyniach domowych, tak, tak.
Także to indyk jest tą podstawą.
A u ciebie kto robi indyka?
Tomek, Tomek właśnie. I on, ale on tam polewa, więc ten indyk nie jest taki wysuszony.
No.
Nie wiem kto, no, także nie wiadomo kto jak tam robi, ale wydaje mi się, że, że mi smakuje ten, co mój mąż robi, bo on jednak stoi i polewa co chwila tym, co to zleci, te tłuszcze, to on polewa.
To jutro spróbuję, jutro spróbuję. Autoreklama dla Tomka, słuchajcie, autoreklama dla Tomka.
Tak, tak. Ale jeszcze co ciekawostka jest, ci co może wiedzą, nie wiedzą, ci co w Stanach są zapewne wiedzą, ale ci co nas oglądają i są w Polsce, a wiemy, że też są tacy, więc Was super pozdrawiamy.
<laughs>
Jest coś takiego, taka tradycja w Białym Domu, się nazywa Pardon the Turkey, czyli tak jakby uwolnienie tego indyczka, więc przychodzi indyk, jest cała ceremonia przed całym bia- przed dom, Białym Domem, są kamery i właśnie prezydent Stanów Zjednoczonych uwalnia takiego indyka, mówi, że nie, że dzisiaj cię nie upieczemy, pójdziesz na, wes- na, na farmę, ale nie taką wesołą farmę, jak się dzieciom mówi, że idzie, idzie jego, <laughs> jego ten e, ulubione zwierzątko, jak umiera, tylko właśnie na taką farmę, gdzie będzie miał fajnie, cała ceremonia i, i zaczęło się od George'a Busha, ta, ta, ta właśnie cała, cała ta otoczka tego, że to było takie już jako tradycja co roku e, e, się działa.
Mhm. Tak.
Wcześniej też były tam wypuszczane te zwierzątka, nieraz zostawały jako jako domowniki dla dzieci, bo przyszedł taki indyk, dzieci, o nie zabijajmy go i został, ale od George'a Busha się zaczyna właśnie to, że już można na wiadomościach zobaczyć właśnie całą ceremonię przed Białym Domem.
No to super, no to w skrócie, jak to wygląda nasze święto dziękczynienia tutaj, jak będzie jutro wyglądało, sport, jedzenie, rodzina i pełny amerykański stół, celebracja, no i jedziemy. No ale co jest później? Co jest w piątek?
A, no i w piątek, i to jest właśnie strategicznie ustawione, bo po pierwsze, ludzie już są najedzeni, więc trzeba coś ze sobą zrobić.
A, tak.
Futbol już był, <laughs> więc nic ciekawego takiego tradycyjnie się nie dzieje, więc wypuszczają się wszyscy na te Black Fridays, czyli czarny piątek, tłumacząc po polsku, i jest akcja, sklepy otwierają, są obniżki, warto być tam pod tymi drzwiami bardzo wcześnie, bo to na przykład jest do wyczerpania zapasów, jak ja to nazywam, że na przykład jest ileś pierwszych produktów obniżonych, a później po prostu już tam jak ktoś dojedzie dziesiąta, jedenasta, już może tego nie być.
W telewizji już nie ma. Tak.
Na ile to są proporcje, promocje, to, to, to nie wiem, to jest taki znak zapytania, bo wydaje mi się, że te ceny są pompowane i później jest skreślone, super cena, um, ale właśnie jest taki fajny nastrój, bo jest taki, tłumy są w tych wszystkich, w tych centrach handlowych, muzyczka już jest świąteczna, więc specjalnie ludzi już w ten klimat nakręca, że u, trzeba wydać, bo co pod tą choinkę wyląduje.
Dumpingują wcześniej, prawda? Tak. Tak. Świąteczna. Mhm. Ale ja jeszcze tutaj powiem, że w Nowym Jorku, gdybyście byli w okresie listopadowym w Nowym Jorku, właśnie na to Thanksgiving, to jest ta wielka parada, którą organizuje Macy's.
Tak, tak, ojej, piękna.
No Ania była, ja nie byłam.
Byłam, byłam. Ojej, ile tam jest ludzi, tak.
Podobno piękna i zaraz po tym od razu Nowy Jork, czyli e, pamiętajcie, po Thanksgiving Nowy Jork już jest pięknie udekorowany na święta. Ja mam nadzieję, że w tym roku zobaczę, pojadę, nigdy nie widziałam, e, więc e, tutaj warto sobie zrobić takie bullet points.
Tak.
E, jak listopad, to Thanksgiving, to parada w Nowym Jorku.
No, w Nowym Jorku. I fajnie, dużo, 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 os- dużo jest osób, ale na tyle, że to są takie balonowe e, postacie różne, także można to, nawet jak jest tłumy, gdzieś się stoi, jestem taka w miarę krótka, także coś tam zobaczyć, ale to są takie balony, to to widać nawet jak się jest z tyłu.
Kolorowa, jest radość. <laughs>
Tłumy są naprawdę e, ogromne, bo są ludzie z całego świata, które, którzy naprawdę chcą to zobaczyć i warto, mi się wydaje, to jakieś przedsięwzięcie, ale no,
Coś innego, prawda? Nowy Jork jest bardzo kolorowy, to miasto nie śpi.
tak.
To miasto jest non-stop, e, się dzieje, jest akcja znicz, tak? Jak to mówimy.
Tak, tak, akcja, akcja zniczna, właśnie ciekawe.
<laughs>
Ale wracając do tego, jest ten Black Friday, czyli wszyscy tłumy wychodzą, szczególnie mi się wydaje, że, że, że panie wychodzą bardziej na te zakupy, nie, szturmem.
Mhm.
Leci już muzyka świąteczna, jest fajnie, jest klimacik, wydajemy kasiurkę, a w poniedziałek jest tak zwany Cyber Monday, czyli to jest poniedziałek, który ma duże obniżki, ale na internecie, więc można siedzieć w piżamie i wydawać tak samo elegancko kasiurkę.
Pieniążki. No.
I też są fajne, fajne promocje.
Promocje.
Ciekawostka, ja bardzo, bardzo dobrze bilet do Polski kupiłam właśnie w ten Cyber Monday.
O tak?
No bardzo, bardzo dużo.
O wow.
Bardzo, bardzo duża promocja była, czyli nie takie pompowane i skreślone.
Mhm. No tak, bo tak dla całej rodziny musisz kupić, to tak.
No ja kupiłam sześćset na, na osobę.
No, to super.
No, to dobra cena, sześćset dolarów.
Super. Także polecamy, słuchajcie, em, roze-, no w Polsce też ja wiem, że są, em, te promocje Black Friday i Cyber Monday, to już jest, tak, tak.
Tak już też słyszałam, takie śmieszne, bo nie ma święta dziękczynienia, ale nie wiadomo, skąd jest ten piątek.
Tak, ale, ale jest, ale jest. No dobrze, no to tak pokrótce chciałyśmy tutaj za nią dać Wam taki ekstra odcinek w związku z tym, że no dzisiaj jest środa i jutro mamy to nasze święto, więc pewnie Tomasz, y, Ani już gobble gobble, on już poluje na indyka.
Gobble, gobble, gobble.
Tomasz, pozdrawiamy Cię, będziemy jutro jadły, tak? Także ocenię pierwszego indyka tutaj od Tomka. Em, no to słuchajcie, o co chodzi, jak jeszcze chcemy to podsumować. E, to na pewno jest święto pełne historii, jedzenia, tych rodzinnych tradycji. E, dynia, futbol, um, super, ale jeszcze chcemy, tak, ale w związku z tym, em, jeżeli chodzi o nasz kanał, chcemy Wam tutaj zaznaczyć, że ten czas jest takim momentem, aby się zatrzymać, uśmiechnąć, powiedzieć dziękuję do osoby obok i wiemy, że niedługo mamy w Polsce święta, więc dla nas również ten czas rodzinny.
Obżarstwo.
I tutaj my też bardzo celebrujemy i, e, i więc chciałyśmy tutaj przekazać, że to święto Dziękczynienia jest takim, e, bardzo harmonijnym czasem, dlatego postanowiliśmy na naszym kanale to dać, bo to jest bardzo ciepły czas.
Dla... Ta, o tym mówimy, o tym mówimy, mówimy o harmonii, o tym, żeby być wdzięcznym.
Tak.
I, i tak się zaczynało, tysiąc sześćset dwudziesty, tak się to zaczęło. Znaczy rok później było święto tego, gdzie, gdzie tych Indian zaprosili na to święto dziękczynienia, te pierwsze oryginalne, Tak.
Tak.
ale właśnie to o to chodzi, właśnie, żeby dziękować, żeby być wdzięcznym. Tak. Nie wiem, czy to w Ameryce teraz jeszcze jest, że oni tacy są super, wiesz, że siadają, dziękują, ale
To jak będziecie nas już słuchać na naszym kanale, e, i już otworzycie ten odcinek, to nasz przekaz motywujący od kanału jest taki. Pamiętajcie, że wdzięczność zmienia wszystko w życiu, nasz nastrój, nasze myśli, nasz świat. Poczuj tą wdzięczność głęboko za siebie, za drogę, którą przeszedłeś, którą idziesz, za twój cel. Nie poddawaj się, bo to właśnie ono prowadzi cię do tego, kim jesteś. Więc takim akcentem tu kończymy i zapraszamy na nasze kolejne odcinki, a jutro, bo dzisiaj zobaczycie odcinek, a jutro może na obiad jakiś, może na obiad jakiś indyk.
pięknie. Mhm, pięknie. Jemy!
Także życzymy wszystkiego dobrego od naszego kanału, no i bless you!
Żegnamy Was.